Ule dzielimy z uwagi na rodzaj ramki, jakie mają, czyli ramka pszczela, jej wielkość determinuje rodzaj ula. Dodatkowo mamy typy uli. Pytanie właśnie, jak ten ul rośnie. Czy dokładam kolejną ramkę i mam leżak, długi leżący ul, czy mam ul, który buduję w pionie, dokładam kolejne moduły w pionie, czyli to mogą być leżaki, stojaki, jak również różne rodzaje z uwagi na wielkość ramki, na schemat, na standard po prostu ramki. To wtedy będzie Dadant, Wielkopolski, Warszawski poszerzany, Warszawski zwykły, Ostrowska, Apikozy, różne mamy standardy w Polsce. Mamy taki podział na barcie, drewniane takie dziuple, można powiedzieć, w których są pszczoły. Mamy ule ramkowe, w których właśnie są trzymane ramki i te plastry są w drewnianych ramkach, którymi ja potem mogę operować, mogę je wyjmować, wkładać, przekładać. Mamy ule snozowe, gdzie ta ramka się składa tylko z jednej beleczki u góry, prawda? To jest taka forma pośrednia między dziką zabudową, gdzie te plastry są w zupełnie naturalny sposób umieszczone w tej barci, a ulem ramkowym, gdzie są równoległe do siebie, bo są w plastikowych, w drewnianych ramkach ustawionych do siebie równolegle. Więc ule snozowe to jest taka forma pośrednia. To jeszcze nie jest ramka, ale to już nie jest dzika zabudowa. Większość uli teraz to są ule korpusowe, czyli takie ule jak te, budowane w górę z takich elementów, z modułów. Taki ul, patrząc od dołu, składa się ze stojaka, dennicy, korpusu gniazdowego, czyli tego większego, dolnego, potem jest powałka, nadstawka i daszek. W poszczególnych częściach dzieją się różne rzeczy. W, w części gniazdowej jest gniazdo, czyli rodnia, tam się rodzą pszczoły. W części miodowej, czyli miodni, jest magazyn na miód, prawda? Czyli w jednym miejscu się odbywa życie rodziny pszczelej, tam się rodzą młode pszczoły, a pozostałe części to są, w których na przykład mamy miód tylko i wyłącznie. Tam już nie ma dzieci, tam już nie ma larw, tam już nie ma poczwarek, tylko w tym miejscu w ulu jest składowane są zapasy jedzenia. I te jedzenie ja im kradnę jako pszczelarz.